Jakie koszty ponosi Andrzej Zybertowicz, socjolog, naukowiec, za bycie Andrzejem Zybertowiczem, politykiem?
Kluczem mogą być dwa porzekadła na temat ciekawości. Jedno życzliwe jest ciekawość, pierwszy stopień do wiedzy, a drugie Do piekła.
Do piekła.
I otóż to jest dokładnie to, co się dzieje z badaczem, który wchodzi w politykę.
Pana mechanizm poznawczy też przestaje być, działać na zasadzie tabula rasa, a pan już też z jakąś tezą, z jakąś stronniczością pan już wchodzi.
Żaden mechanizm poznawczy nie działa na zasadzie tabula rasa.
Mhm.
Moje koleżanki, koledzy socjologowie czy szeroko rozumianych nauk społecznych mają swoje sympatie polityczne i one wywierają wpływ nie tylko na ich pracę badawcze, ale to, jak recenzują doktoraty, pracę magiczną.
Aha. Aha. Czyli obiektywizm jest niemożliwy. Czyli może ta pana smutna konstatacja, że nie ma już niekwestionowanych autorytetów, może też wynikać z tego, że może to jest rzeczywiście tak jest, bo już podbiega,
Ale ona wynika przede wszystkim z tego, że dzisiaj każdy anonimowy troll może zrobić mema i obśmiać coś, co jest wyjściowo szlachetne, dobre i pożyteczne.
jak pan to nazywa, pojawili się cyberpanowie. Ja to jeszcze nazwałam sobie cyberwładcy. Pan jeszcze powiedział przed naszą rozmową cyberdranie.
To niektórzy to najwyraźniej są cyberdranie.
Dranie.
Świat się dzieli na tych, którzy wszystko widzą i na tych, którzy nawet nie wiedzą, kto widzi.
Przez pana poczucie humoru, którym tak często się pan nie dzieli. A tam był taki wpis, że pan komentuje czasami osoby, które pan banuje. I tam był taki wpis. Banuję za przypisywanie ptakom złych intencji. Pamięta pan to?
Pewnie tak,
Pamięta pan, co tam, kto był to?
ale nie wiem, jaka była treść tego wpisu, który zbanowałem.
Treść. Sram na was z góry.
<laughs>
Wobec tego w dzisiejszym programie kwestię PZPR wykreślam.
Część młodych ludzi jakby wyraźnie jest zainteresowana tym, co się dzieje ze światem i chciałaby poznać punkt widzenia różnych osób, także z tego pokolenia już odchodzącego. Młode pokolenie już zostało zhakowane, a dobre hakowanie polega na tym, żeby zhakowany nie był świadomy tego, że jest zhakowany, żeby miał wrażenie, ja jestem podmiotem, ja decyduję, w której minucie od obudzenia włączę komputer czy smartfona. Ja decyduję, którą przeglądarkę uruchomię. Ja decyduję, jaką grę będę grał, jaki portal czy cokolwiek. Kompletne złudzenie podmiotowości w surfowaniu.
Coraz bardziej wyrafinowane techniki uzależniające. Ekonomista może powiedzieć, czy to, co pani wspomniała, czy chińska kryptowaluta może być game changerem, który zmieni geopolitykę.
Pan się bardzo tym emocjonuje.
No jak już się rozkręcę, to tak, ale potem się zmęczę i jestem już spokojniejszy.
Biorę pana na zmęczenie.
Christopher Wylie.
Mhm.
Książka ma tytuł Mindfuck. Naszą uwagę przyciągnęła myśl, że oddziałując na trendy estetyczne w zakresie mody, ale nie tylko, można zmieniać wzorce moralne zachowań międzyludzkich. Ta teza, od której pani zaczęła.
Mhm.
Prowadząc gry na obszarze mody, można, powodując, że na przykład ludzie starzy są niemodni, ludzie brzydcy są niemodni, można pewną estetykę tak wylansować, że eutanazja wyda się fajnym rozwiązaniem.
A kto panu krawaty dobiera, jak pan wkłada?
Że jak to żona.
No i to wtedy jest bezpiecznie, tak? Ale trzeba komuś zaufać.
Tak?
Mhm. No.
Można czasami sprzedawczynię poprosić.
Można, ale to też trzeba się wykazać zaufaniem, prawda? Bo jeżeli na przykład będzie sprzedawczyni, będzie akurat,
Tak. Ale potem żona i tak będzie tutaj weryfikować.
będzie wyborcą Platformy Obywatelskiej, to może panu bardzo złośliwie dobrać krawat.
Mogę, tak, mogę. Mogę sobie wyobrazić, tak. Tak.
Mhm. Ale pan sam powiedział, że pan też jest zakładnikiem swojego środowiska politycznego.
Powiem, tak, ale dlaczego? Dlaczego nie chcieli powiedzieć, Zybertowicz i jego koledzy się tu mylą? Ale ja bym chciał, żeby ci, którzy mają wizję kosmopolityczną, którzy mają wizję Europy ponarodowej, niech wprost o tym mówią.
Się absolutnie nie.
Tak, chcemy, żeby Polska była częścią Europy ponarodowej, żeby nasza tradycja chrześcijańska, narodowa rozpuszczała się w wizji sprawiedliwszego świata.
Ale to będzie mówię wreszcie konkretna, kolejna międzynarodówka.
Ale niech to... No tak, ale to niech opowiedzą się, niech otwarcie powiedzą tak.
Mhm.
A propos profesorstwa, ponieważ po każdym wystąpieniu medialnym, gdzie prowadzący audycję, czy Monika Jaruzelska, czy Monika Olejnik mówi, panie profesorze, odbywają się głosy, że Zybertowicz nie jest żadnym profesorem, ja muszę przeprowadzić dla naszych widzów typologię profesorów.
I teraz pytam Andrzeja, ale teraz pytam Andrzeja Zybertowicza, nie socjologa, nie naukowca, nie polityka, ale człowieka, bo myślę, że to jest przykre.
Ale Okej, dobrze. Okej, dobrze. Tak. I tak, i nie.
Też myślę, że pan prezydent wtedy bardzo tak po ludzku się zachował, takie prawdziwe emocje przez niego przemówiły. Ale to już nie będziemy analizy tutaj.
Bo prezydent jest...
Jest osobą emocjonalną?
Tak.
Mhm, tak myślałam.
Prezydent jest osoba emocjonalna.
Mhm. Mhm. Tak myślałam.
To nie jest cyniczny gracz i gdy wetował tą ustawę degradacyjną, to też robił to właśnie ze swojego głębokiego odczucia. Ja bym powiedział, zwłaszcza młodym ludziom, nie dajcie się uwieść nicości. Bądźcie po stronie życia, po stronie bliskości, po stronie miłości, nawet za cenę rozczarowań, poszukiwań, cierpień. Nie dajcie się uwieść nicości. To jest,
Czyli żyjmy prawdziwym życiem, a nie jego iluzją, tak? W jakiś sposób.
no można tak powiedzieć, wiedzieć, tak.